Cześć, siemanko widzowie, dzisiaj pojeździmy, w sensie zbelujemy kilka belek, zwieziemy, zagramy pierwszy raz w 22, bo dzisiaj kupiłem, zainstalowałem, jak widzicie, i pograłem dzisiaj sobie, był live, pograłem sobie trochę, poobczajałem, poustawiałem, no i moim zdaniem da się przyzwyczaić do tej gry, ale no, dupy nie urywa, tak powiem. Więc bierzemy Fendzika 516 Vario, automatyczną skrzynię i bierzemy belarkę i jedziemy. Tworzymy sobie tylnią szybę. Dobra, podpinamy tutaj. Będzie w garażu stać powinien. Powinna. Sipma czerwona. O, stoi. Dobra, powoli. Dobra. Wszystko podpięte, ładnie, pięknie, dobra. A to idealnie obok domku jest. Tam na live sobie wykosiłem. Dobra, zaczniemy od tej strony. No i na starcie takie pytanko do was. Czy chcecie jakąś serię z 22 lub 19? A na aktualny czas jeszcze, że żadnych modów nie są wydane do 22 aż tyle. Bo to są pobrane wszyściutko co było, w sensie takie w miarę polskie, co nie? No, a tak to nie wiem, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć, bo serię bym się stworzył wam, no, żebyście sobie oglądali, czy coś. No, w sumie nie wiem tak co robić, to no. Aha, i jest pytanie, po co ja mam wyładowywanie? O, pod to mam. No i co? A samemu zamyka. Zajebiście, ty. W sensie, moim zdaniem ma ten farming kilka minusów, kilka plusów. Nie, mój największy minus to jest takie renderowanie dalekie. Że daleko render, w sensie nie daleko. Takie małe pole widzenia jest moim zdaniem. Teren rozmazuje strasznie. Nie wiem, ten powinno potrwać, nie wiem. Już są 3 minuty, no nie wiem. Może potem się to długo nie wrzucało w sumie. Ale coś się wykombinuje.
Ojciu, dobra. W sensie, gram na kierownicy aktualnie, więc no. Staram się bynajmniej jakoś grać realnie, co nie? Realnie, bo tak można mało powiedziane realnie. Bo chociaż chcę tutaj nagrać takie, nie wiem, zapowiedź czegoś czy coś. Zapytanie, o, bardziej zapytanie taki. Czy chcecie tą serię, czy nie? No, a także ten, w sensie, nie wiem, co mam mówić do siebie, to jest takie, nie wiem, moim zdaniem, nie wiem, jak Mafia Solec może tyle gadać i jakaś chwila ciszy, co nie? Oni chociaż mają w sumie starają się, co nie? I im to wychodzi bardzo dobrze, albo inni youtuberzy. Ale mi to raczej nie będzie wychodzić, bo nie umiem oczywiście, bo ja miałbym umieć, no. Ale może wam to się spodoba, że tak mało mówię, czy coś, nie wiem. Albo jeszcze, w sensie, takie pytanie, czy chcecie moją twarz na 500 subskrypcji, czy na 1000? Wiem, żebyście woleli wcześniej, ale mnie można szybko w internecie znaleźć, szczerze tak powiem. Nie jestem aż tak rozpoznawalny, ale no, staram się bynajmniej, w sensie, no nie staram. Żebyście mojej twarzy nie widzieli aż tak, ale no. Tak powiem, że na pierwszy rzut oka Farming 22 nie robi aż takiego wrażenia. Ale jak się przyzwyczaję, może zrobi wrażenie.
Aha, ktoś do mnie napisał, dobra, mniejsza w to. Nagram odcinek i potem odpiszę czy coś. Ale teraz będę wypisywać standardowo. No, zbelujemy se to, zbierzemy to na szybko jakoś, czy coś. Coś jeszcze do końca tak tej 22 nie obczałem, bo na przykład patrzcie. O, teraz będzie zapisywanie, dobra. Patrzcie, tu mamy zwierzęta, co nie? I nie wiem, jak o to ma działać, bo jest chyba suma skuteczności, co nie? I słomy nie mogę dać w ogóle. Nie wiem, jak to działa. Żebyście mogli napisać w komentarzu, czy trzeba daną ilość małą, na przykład pół na pół, że siana 50%, 50% słomy na przykład, co nie? Czy inaczej? Bo nie obczajam na razie tego jeszcze, ale może seria powstanie jakaś mała. Nie wiem, czy z kimś, czy samemu. Wolałbym z kimś, bo by było fajnie, ale to trzeba mieć zaufaną osobę, ogarniętą w sumie. Ja takich jeszcze nie mam. Nawet te, w sensie, nie wiem jak wy, ale ja ciężko ostatnio, dzisiaj w sumie szukałem do 22 Woli Brudnowskiej i chciałem tam sobie samemu ten, ale jakoś nie mogłem znaleźć. Nie wiem, no ale Sportal nie ma, nigdzie nie ma. Ale no ta osada na przykład tutaj Rejota, no fajnie, fajnie wygląda. Słyszałem, że Simple IC wyszło do 22. Może pobiorę. Czy coś, nie wiem.
No. A tak to szczerze, to nic nie mam do zarzutów, jeszcze tylko jeżeli chodzi o mody konwertowane, no to jest trochę, trzeba no w sensie, jak ktoś przekonwertowuje moda, co nie, no zrobi go tam, przerzuci z 19 do 22, to on się czasami na przykład drzwi tam bugują, w sensie kolory z nich, czy coś, ale to już zależy, jaki to był w 19 zrobiony model. Tak powiem. O, jeszcze dwa przejazdy w tamtą i z powrotem. I pojedziemy do sąsiada po przyczepkę, zbierzemy tabelę. Zapomniałem, że tu nie ma... A, to samemu się... Okej. A, bo ja mam tu Zetkę. Dobra. A nie Y. Dobra, źle pobindowałem w sumie. Ciekawe, czy tu wyjdzie raczej belka, zobaczymy. A tak powiem, że 22 nie wygląda na taki plastik. Aż taki plastik. Ale mogło być lepiej. Aha, i teraz pytanie. Aha, ja mam pod to. Dobra, muszę sobie zapamiętać. Tak to wiecie. A ten Fendzik to jest taki jak ma ten. Ten taki youtuber, który nagrywa z Reala i ma nazwę, jak dobrze pamiętam, Ursus i Ursus. No i tam. Dobra. Jak jeździsz? Że nie uderzyłeś. Boże, jak te samochody szybko jeżdżą. Dobra, bierzemy Zetorka, obciążnik. Jedziemy do sąsiada po ten, po ten, jak to, przyczepkę. Tylko zaparkujemy to ładnie.
Dobra, zamkniemy. Aha, nie gadajcie, że trzeba odpalić silnik. A nie, dobra. A, tak i tak trzeba odpalić, dobra. To niech on tu stoi ładnie, pięknie. Idziemy sobie do dozatorka. A i nie zważajcie na FPS-y lub hajs, to jest tylko taki testowy odcinek. Dobra, podnosimy sobie tura, joystickiem ładnie. Dwójeczkę jedziemy. Dobra, tu mamy obciążnik. Wsteczny. Dobra. Zobaczymy, jak się w 22 ładuje. Ja w sumie do sąsiada nie mamy tak daleko. Oj, nie to. Zobaczymy sobie koguciki ładnie, pięknie. Jakbyście pytali, jakie to są ustawienia graficzne, to są średnio graficzne ustawienia, pozmieniane tam dystans ten na przykład. Oho, sarenki, właśnie. Odczepię to? Żebym żadnego babola no. O! No w sumie. Dobra, jakoś się to trzyma. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Dobra, jadymy. Ciekawe, czy będzie przyczepka uciekała, czy coś, bo w 22, w ten 22, co ja mówię? W 19 w ogóle przyczepka uciekała nad czasem. Nie wiem, czy z pierwszej, może pierw ten załaduję z drugiej, z trzeciej. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobra, dwójeczka. Dobra. Zgasimy w ogóle ten. Dobra. Oho, gładko się wbija. To łatwo będzie, łatwiutko. O jest. Ej, nie będzie tak ciężko, widzowie. Dobra, próbujemy z pierwszej. To jest tylko teścik mały. O Boże, nie w tą stronę. Powiem wam, że gładko się wbija, ładnie. Już mamy 17 minut live'a. W sensie live'a, co ja mówię? Odcinka. Ja już się mylę, widzowie. Wrócimy sobie na jedynkę. Kapnik hamulec. Aha, trzeba poprawić. No. O, dobra. Trzeci bieg. Mi się najłatwiej jedną ręką kręci kierownicą, a drugą, nie wiem, na myszce czy coś, bo na joysticku dłużej czasu mi zajmuje bynajmniej. No będzie z 30 minut live, w sensie no, odcinka. I zastanawiam się, czy to pociąć, czy nie. A może wrzucę po prostu, albo zwiozę kilka belek po prostu. A poza odcinkiem się pobawię.
Fajnie się ładuje. Tylko co najgorsze, wciskam hamulec teraz. No, tego typu widzowie. Nie wiem jak to będzie, ale no chciałbym serio z wami, w sensie nie z wami. Dla was nagrać coś, albo nie wiem, na live'ach pograć z wami, tylko nie wiem jeszcze jak to z serwerami w 22 to wygląda. Dobra, załaduję tą belkę. Zwiozę to na gospodarkę. I tylko tyle chciałem ten i żeby to się długo nie wrzucało w sumie, bo... O Jezu. Dobra. I zobaczymy jeszcze jak się pasy spinają w sumie. Ej, fajny dźwięk, tylko że... Aj, dobra, nie będę mówił. Nie, to sztos. Boże. Dobra, przyzwyczaiłem się już do tej gry. W sensie, no boli mnie w oczy, że ten dystans renderowania jest taki mech, co nie? Ale no... Mogłoby być lepiej. Nie powiem, że nie. Ale sobie podjedziemy. Idziemy do stółki. Zrobimy bam, taką. Wsteczny. Nie, nawet dużo miejsca tu jest. Ale ten tur by nie podniósł w sumie, no nie podniesie tam na górę, ale... Pytanie, czy ten Zetor da rady 6 ton ściągnąć? A czemu by nie? Dobra, położymy to. Tylko taka położymy po prostu.
Ej, fajnie się w 19 gra. Ile pograć, wyczuć to w sensie to wszystko, bo wiadomo, że każdy FS jest trochę inny, troszeczkę, może bynajmniej dla mnie. Nie wiem jak dla was. No, ale sztos. Dobra, podepnę sobie tylko. Jeszcze się. Mieściłem się ładnie, pięknie. Dobra. Podepnę i pojadę sobie później po odcinku. Ten. A, taka blokada fajna. No. Znaczy, jeszcze wam pokażę. O Jezu. Takiego pięknego bizonka. Na koniec, o. O Jezu. O taka zrobimy. I to w sumie będzie koniec, dobra? W sensie no. Bo co ja tu jeszcze więcej mogę powiedzieć? No. A, żebym zapomniał. Cześć, siemanko, cześć. To jest koniec odcinka, w sumie wiecie.